Pędzimy po Wiśle aluminiową łodzią, prawdę mówiąc bardzo szybką i sprawia mi to ogromną przyjemność. Nie wiedziałem, że, że aż taką. Mamy teraz most kolejowy w Górze Kalwarii i płyniemy na Ptasią Wyspę. Przy sterze Mariusz, właściciel, sternik, motorowodniak i fajny kumpel kamperowiec. Przystojny facet, co dla dziewczyn ma znaczenie. Kilwater rzeczywiście jest przepotężny. To jest silnik z bardzo, bardzo długą śrubą, mającą tę zaletę, że pracuje tuż pod powierzchnią wody. Można płynąć po płyciźnie i wówczas śrubę co najwyżej wyrzuci do góry, ale krzywdy łodzi nie zrobi, a łódź ma zanurzenia osiem centymetrów, więc możemy płynąć niemal po kałuży. Wisła szeroko rozlana, ale za to płytsza niż normalnie. Wysoka woda pozabierała nurty, porozmywała plażę, wyrównała poziom wszędzie i jest dużo płycej niż było. W niektórych miejscach szliśmy tuż nad dnem, dosłownie tuż nad dnem. Kilka centymetrów wody niemal było. Parę razy nam rufę wyrzuciło z wody. Ale przygoda jest bardzo fajna. Jeszcze chwilę byśmy tak kręcili, do Warszawy byśmy dopłynęli. Płyniemy tak naprawdę w ptasim raju. Na brzegach wszędzie masa ptaków. Taka jest Wisła. Można powiedzieć, że to ptasi raj.